Przyznawanie certyfikatów użytecznej strony ma dwie podstawowe korzyści. Korzyści dla użytkownika, który korzysta z serwisu. Wie, że strona, na którą właśnie wszedł, na niej będzie mógł odnaleźć szybciej i łatwiej pewne informacje, a korzystanie z tego serwisu nie będzie nastręczało problemów, ograniczy ilość niepotrzebnych nerwów i frustracji, która czasami towarzyszy korzystaniu z internetu. Natomiast dla firmy, firma dostaje przede wszystkim cenne informacje zwrotne, feedback dotyczący tego, co można by było usprawnić, poprawić w udostępnianej internautom stronie. Wszystko to dotyczy obszaru użyteczności, czyli usability internetowego, która, tak jak mówiłem, przede wszystkim dla użytkownika postępowanie zgodne z regułami usability powoduje ograniczenie czasu, na przykład czasu potrzebnego na dotarcie do konkretnej poszukiwanej informacji oraz ograniczenie niepotrzebnych nerwów, które towarzyszą niewłaściwemu działaniu strony. Natomiast dla firmy stosowanie się do zasad usability to przede wszystkim gwarancja, że użytkownik, który odwiedza stronę, będzie miał dużo lepsze doświadczenia związane z marką danego serwisu, z brandem, którego serwis dotyczy.